Cześć droniarze, ja jestem Łukasz i jak zawsze witam Was na kanale Drono Strefa. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam opowiedzieć o tym, na co należy zwrócić uwagę, kupując używanego drona. Zapraszam do oglądania materiału. Wiele razy dostawałem wiadomość na Facebooku czy też mailem o treści: Cześć Łukasz, jadę kupić swojego pierwszego drona, będzie to dron używany, na co powinienem zwrócić uwagę. Takich wiadomości było dużo, zazwyczaj na nie odpowiadam i staram się doradzić, jak tylko mogę. Postanowiłem, że dzisiaj przygotuję dla Was film i Wam powiem, na co zwrócić uwagę, na przynajmniej te najważniejsze rzeczy, na które ja bym zwrócił uwagę, kupując używanego drona. Wiadomo, nie każdy chce wydawać pieniądze na nowego drona, a w szczególności jeżeli już chcemy zaczynać naszą przygodę z dronami, to często decydujemy się na to, żeby kupić drona używanego. Pierwszą rzeczą, którą bym w ogóle zrobił przed przyjazdem po takiego drona i przed oględzinami i tak dalej, to bym poprosił sprzedawcę, aby wysłał mi film przykładowy z drona. Oczywiście, żeby to był film surowy, czyli bez żadnego color gradingu, kolor korekcji, cięć i tak dalej. Chciałbym, żeby ten film też był na przykład filmem, który jest dość świeżym filmem, a nie filmem nagranym rok wcześniej czy dwa lata wcześniej, ponieważ chodzi tutaj mi o to, że chciałbym zobaczyć, czy kamera działa dobrze, czyli czy nie ma jakichś tam przepalonych pikseli, czy dobrze ostrzy, znaczy no, czy ostrzy tak jak powinna ostrzyć. Jeżeli ktoś na przykład nie ma porównania, no to może sobie porównać to z innymi filmami na YouTubie. Jest pełno filmów, gdzie możemy wpisać na przykład, nie wiem, Phantom cztery Pro, yy, przykładowy film i tak dalej. Lub też na grupach dronowych możemy poprosić kogoś, kto ma takiego drona, aby podesłał przykładowy film, żebyśmy mogli sobie porównać i tak dalej. Na pewno ktoś się znajdzie, kto nam udostępni taki film. Nie jest takim dużym problemem. Choćby u nas na grupie też już widziałem takie posty, ludzie się wymieniali filmami, żeby sobie porównać swoje kamery, żeby sprawdzić na przykład, czy dana kamera w danym dronie kupionym nie nadaje się na przykład na serwis, bo coś tam komuś nie pasowało, to chciał porównać z różnymi innymi dronami, które są takimi samymi dronami, no ale chciał porównać, czy jego kamera na pewno działa dobrze. Jeżeli będzie to nasz pierwszy dron i będzie to używany dron, to może warto zorientować się, czy wśród naszych znajomych nie ma kogoś, kto już lata dronami i przynajmniej cokolwiek wie na ten temat i mógłby z nami na przykład pojechać i obejrzeć takiego drona. Ponieważ na większości ogłoszeń na O L X-ie, przeważnie na O L X-ie jest zawsze napisane, że dron nigdy nie zaliczył kreta, czyli że nigdy nie zaliczył twardego lądowania, że jest w pełni sprawny, no i w stu procentach wszystko na pewno w nim działa. Ale jak wiadomo, O L X to jest tylko tablica ogłoszeń, także tam nie ma żadnej gwarancji na to, że to, co jest tam napisane, jest prawdą. Jeżeli kupujemy coś z Allegro i tam jest jakieś ogłoszenie z używanym sprzętem, no to wiadomo, że tam już powiedzmy ta odpowiedzialność sprzedającego jest trochę większa, ponieważ Allegro już nie jest tylko tablicą ogłoszeń, ale jest też portalem aukcyjnym. Także no jakaś odpowiedzialność jest brana też przez Allegro, no i już nie ma takiej historii jak na przykład w dwutysięcznym roku, że ktoś coś zamawiał na Allegro i, i przychodził mu worek ziemniaków. Także jeżeli chodzi o Allegro, no to tam już możemy być prawie pewni, że powiedzmy to, co jest tam napisane, jest y, prawdą, no i zawsze można wytoczyć spór przez Allegro. Ale jeżeli już jesteśmy przy tym, że znajdujemy jakieś ogłoszenie na O L X-ie czy też na Allegro, to ja bym radził, żeby zawsze znajdować ogłoszenia najpierw z naszej okolicy. Czyli tak, żebyśmy mogli pojechać i fizycznie zobaczyć tego drona na żywo, dotknąć go, zrobić lot próbny. Jeżeli już znajdziemy takie ogłoszenie z naszej okolicy i na przykład jeżeli nie jedziemy z nikim, kto się na tym zna, albo jedziemy już nawet z kimś, kto się na tym zna, jedziemy oglądać takiego drona, no to najpierw należy zacząć od oględzin zewnętrznych. Czyli popatrzmy sobie na tego drona z zewnątrz, zobaczmy, czy nie ma żadnych pęknięć, zawsze możemy się zapytać, proszę pana, dlaczego tutaj jest takie pęknięcie, przecież pisał pan, że ten dron nie miał żadnego upadku, ani czegoś takiego. Wtedy możemy posłuchać historii, czy rzeczywiście nie było żadnego kreta, czy coś się może stało, a może rzeczywiście ten model ma fabrycznie takie pęknięcia. Ponieważ tak jak było to bardzo popularne w Phantomach serii trzy, gdzie były pęknięcia pod silnikami, na obudowie pod silnikami, o tym robiłem też materiał, jak wysłać drona na serwis. Jeżeli chcecie zobaczyć te pęknięcia pod silnikami, jak wysłać drona na serwis, to link do tego odcinka macie też gdzieś tutaj w karcie, wam wyskoczy. Także warto obejrzeć tego drona z zewnątrz, zobaczyć, czy nie ma żadnych pęknięć, czy rzeczywiście, jeżeli ktoś napisał, że bezwypadkowy, latany tylko w święta i niedzielę, czy to jest na pewno prawdą i czy rzeczywiście był dobrze przechowywany. Kolejną rzeczą, na którą zwróciłbym osobiście uwagę, to jest dowód zakupu. Dowód zakupu z dwóch powodów. Po pierwsze, chciałbym wiedzieć, kiedy ten dron został rzeczywiście kupiony i drugą rzeczą jest to, czy nie jest przypadkiem kradziony. Ponieważ nie chciałbym kupić na przykład kradzionego sprzętu, który został ukradziony komuś. Ponieważ często na grupach dronowych możemy zobaczyć posty i ogłoszenia typu, że został ukradziony dron taki i taki z takim i takim numerem seryjnym, że ktoś, nie wiem, zabrał go z samochodu komuś, e, otworzył bagażnik i tak dalej. Wiadomo, nikt nie chciałby, żeby jemu ukradli drona, to ja też bym nie chciał, żeby kupować od kogoś kradzionego drona. Na szczęście takich przypadków kradzieży jest niewiele, także myślę, że dowód zakupu, czy to potwierdzenie zamówienia w danym sklepie, czy mail z zamówieniem, czy nie wiem, faktura, czy paragon, czy cokolwiek, nie będzie problemem dla nikogo, kto sprzedaje. Jeżeli ktoś będzie się tłumaczył, że mu potrzebne jest to jako dokument księgowy, no to bym poprosił o kopię tego dokumentu. To chyba nie jest duży problem, jeżeli możemy nawet zrobić zdjęcie telefonem, czy skopiować to na kserokopiarce. Jak już jesteśmy przy oględzinach zewnętrznych, to też zwróciłbym uwagę na silniki. Tak jak mamy tutaj w Mavicu Air silniki, to zwróciłbym uwagę, czy nie ma żadnych dziwnych trzasków w środku, czy wszystko chodzi w miarę płynnie. Wiadomo, te silniki mają takie przeskoki i muszą mieć te takie lekkie przeskoki, czyli jak zaczynamy ruszać śmigłem, to czujemy takie lekkie opory, ale to są normalne opory. Chodzi mi bardziej o to, czy nie czuć jakiegoś oporu z piachu, czy coś nie trzeszczy i tak dalej. Tak samo jeżeli otworzymy sobie gimbala, Znaczy zdejmę osłonę od gimbala i tutaj zaczniemy sobie ruszać oczywiście na wyłączonym dronie lekko gimbalem, to też nie powinno być tutaj czuć żadnych y, oporów z piasku. Jeżeli to jest jakiś drobny piasek, który czasami wchodzi, no to wystarczy sprężone powietrze i ten piasek wypada. Czasami jakieś ziarenko piachu potrafi się tutaj dostać. Ale jeżeli ruszając tutaj cały czas palcem możemy poczuć jakieś duże opory i tak dalej, no to znaczy, że ten gimbal może być już uszkodzony albo już nie będzie działał prawidłowo. Także sprawdźmy wszystkie silniki dookoła, sprawdźmy sobie też gimbala przy okazji tych oględzin zewnętrznych. Jak już jesteśmy przy oględzinach zewnętrznych, to rzeczą, na którą zwróciłbym uwagę, jest to, że wcześniej bym zapoznał się w internecie ze specyfikacją, ile jest śmigieł zapasowych w zestawie z danym dronem. Czyli jeżeli ktoś kupuje Mavica Air w wersji combo, to powinien mieć tam, z tego co pamiętam, osiem zapasowych śmigieł. Jeżeli na przykład ktoś sprzedaje i mówi, że ma tylko, nie wiem, sześć zapasowych śmigieł, pięć czy coś takiego, to nasuwa się wtedy pytanie, co stało się z brakującymi śmigłami. Brak śmigieł może sugerować, że jednak dron miał jakiś wypadek, no i może jest za tym jakaś historia, którą należałoby przy sprzedaży opowiedzieć potencjalnemu kupującemu. Kolejną ważną rzeczą, na którą zwróciłbym uwagę, to jest na pewno bateria. Jeżeli jest tych baterii więcej niż jedna, to każdą bym obejrzał w taki sam sposób, czyli zobaczył, czy nie jest jakoś napuchnięta, czy nie jest gdzieś pęknięta, czy nie ma jakichś uszkodzeń mechanicznych. No i oczywiście podłączył ją bym do drona i zobaczył, ile ma cykli i tak dalej. Bym sprawdził wszystkie parametry, czy napięcie na celach jest równe, ile było tych cykli ładowania. Więcej o bateriach mówiłem w odcinku o tym, jak nie zabić baterii w dronie. Link do tego odcinka też macie tutaj gdzieś w karcie, także możecie tam zobaczyć więcej informacji na temat baterii. Też tam pokazałem, jak sprawdzić tą ilość cykli, jak zobaczyć napięcia na celach, no i jakie odchylenie od napięcia na każdej celi jest, powiedzmy, nieakceptowalne. I kolejna rzecz, którą bym sprawdził, a raczej zrobił, to jest lot próbny. Tak samo jak kupujemy używany samochód, to chcemy zawsze się przejechać, zrobić tą jazdę próbną, no to tutaj chcielibyśmy zrobić próbny lot. Czyli bierzemy takiego drona, startujemy nim. Oczywiście zanim wystartujemy, to ja bym sprawdził, czy gimbal się kalibruje, czy wszystko jest ok, czy wydaje dron normalne dźwięki, czy nie słychać jakiegoś chrobotania, a może nie słychać wentylatora w nim, czyli jest może spalony albo nie działa. No i oczywiście wystartowałbym nim na niedużą wysokość i sprawdził, czy ten dron zachowuje się stabilnie, czy za bardzo nim nie majta. Sprawdziłbym też odpowiedź drona na ruchy drążkami, czyli jeżeli dajemy do przodu, to czy nie ma jakichś większych opóźnień, jeżeli dajemy do tyłu, w boki i tak dalej. Także sprawdziłbym to wszystko, też bym sprawdził, jeżeli są na przykład w dronie czujniki, tak jak są w Mavicu Air, czy też w Phantomie cztery, czy cztery Pro i tak dalej, to sprawdziłbym też, czy, czy te czujniki działają, czyli bym na przykład miał uruchomioną aplikację D J I Go cztery, podszedłbym do tego drona z ręką, no i chciałbym zobaczyć też, czy te czujniki wyłapują. Oczywiście najpierw bym musiał sprawdzić, czy są włączone i tak dalej.
Dlatego warto wziąć kogoś ze sobą, kto się zna na dronach, jeżeli to jest nasz pierwszy zakup, jeżeli nie jest, jeżeli to nie jest nasz pierwszy zakup, no to już wiemy raczej, gdzie sprawdzać poszczególne opcje. A jeżeli jest to nasz pierwszy zakup i nie znamy się na tym za bardzo, to zawsze możemy sprawdzić na filmach różnych na YouTubie, jak dany dron powinien się zachowywać i jakie dźwięki wydawać. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o porady przy kupnie drona używanego. Jeżeli macie jakieś rady, którymi chcielibyście się podzielić i na przykład moglibyśmy uzupełnić ten film, to zostawcie je koniecznie w komentarzu. Na pewno będę starał się poprzypinać te komentarze, jakoś wyróżnić, żeby inni oglądający ten film mogli sobie je też przeczytać. A teraz przyszedł czas na kącik fotograficzny kanału Drono Strefa. W tym odcinku wybraliśmy zdjęcie Kamila Gołuchowskiego. Kamil już nieraz gościł tutaj na kanale. Ostatnio nawet Kamila nazwałem u nas na grupie Władcą Mgieł, ponieważ robił bardzo fajne zdjęcia z mgłami w tle, tak samo i filmy i tak dalej. Zdjęcia i filmy Kamila naprawdę zasługują na pochwałę. Jeżeli chcecie zobaczyć jego twórczość, to, to jest dużo zdjęć i jego filmów u nas na grupie Drono Strefa, grupa dyskusyjna na Facebooku. A dzisiaj jego zdjęcie zatytułowane Incepcja, chociaż ja bym je zatytułował Incepcja z autoportretem, ponieważ widać tam Kamila na zdjęciu, jeżeli się przyjrzycie. Zdjęcie wykonał on Maviciem Air, bardzo fajny efekt. Ja osobiście długo się już przymierzam do takiego zdjęcia, tylko zawsze zapominam, żeby je zrobić, albo brakuje mi też e, odpowiedniego miejsca do zrobienia takiego zdjęcia, ale tutaj Kamil trafił naprawdę w dziesiątkę. Zdjęcie wygląda bardzo dobrze. No i chciałbym pogratulować autorowi. A jeżeli Ty chcesz wziąć udział w naszej zabawie fotograficznej, to wystarczy, że dołączysz do naszej grupy na Facebooku. Grupa się nazywa Drono Strefa, grupa dyskusyjna. Link do tej grupy też jest w opisie tego filmu na dole. No i tam dodajemy nasze zdjęcia z hashtagiem Drono Strefa YouTube. My z tych zdjęć wybieramy jedno zdjęcie, które pojawi się w kolejnym odcinku w filmie na kanale na YouTube. I jak zawsze przypominam Wam o sklepie internetowym w w w kropka drono strefa kropka p l. Link do tego sklepu też macie w opisie tego filmu. Tam możecie kupić akcesoria do dronów, możecie kupić drony i inne rzeczy, które są związane z branżą dookoła dronową. Także zapraszam Was do odwiedzenia sklepu Drono Strefa. I jak zawsze, jeżeli podobał Ci się odcinek, to zostaw łapkę w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to zostaw subskrypcję, aby nie ominął Ciebie kolejny materiał. Z mojej strony to tyle. Dzięki i do zobaczenia. Cześć!